Siemano widzowie, a my dzisiaj sobie otwieramy 10 jajek, uwaga, z Blocky Pets. Tak, pierwszy odcinek z Blocky Pets na tym kanale, teraz będą co tak tydzień odcinki z tej gry, więc... I wpisujcie kod oczywiście tutaj Tovrix, dostaniecie oto takiego pięknego peta. I w tym, nie wiem, co się jeszcze za to daje, ale nie wiem. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, a my już przechodzimy do odcinka. Więc od czego tu zacząć? Dobra. X i jedno najpierw. Uwaga, mamy takiego... Co to jest w ogóle za items, pets? Najlepsze 65 on daje. A, to no słaby trochę, ale spoko, przyda się. Więc dziewiąte to jest jaki, bo ja nie wiem. A ten jest jeszcze gorszy. Ja dzisiaj chyba żadnych dobrych dropów nie będę mieć. Nie wiem, czy klikanie coś. A, tego już mam. Ekskluzywy. Chicken pet. Dobra, najlepsze. Ja teraz chyba dropnąłem którego, nie wiem, ale na pewno nie tego huge'a, czy jak w tej grze są. No żeż kurde, a w shopie ten to jest taki... Chwila, bo ja nie obczajam, czy ja właśnie go do... No 5%, więc ja bym nie mógł go dropnąć. X. Piąte to jest jakiś kotek. Kotek jest... Nie, my musimy takiego i chyba będzie duży. 4 jeszcze. Co ja w ogóle nie mam dropów? <gasps> Co? Nie! Ty nie! Nie! Ja dropnąłem tego za 5%! Nie. Jeszcze na trzecim. Dalej już mi się... Ale ja mam... Już myślałam, że ja będę musiał dokupywać. Dobra. I co? Nie. Nie, widzowie, to jest jakiś... Jak on jest mega... To chyba... Nie, bo ja dużo grałem kiedyś w Pet Simulatora i tam się nazywa Huge, ja na nie mówię Huge. To teraz będę musiał mega mówić, ale nie, że ja go dropnąłem. Mocniej teraz walą.
Jest tu coś, o, razy 3. Tu jeszcze ten. Będę musiał wreszcie dzisiaj areę 9. Bo trochę, no jakby to powiedzieć, ciągle grałem, grałem, a no ciągle nie mogłem jej zdobyć. Teraz chyba będzie. O, ale dobre są jak macie na przykład taki, nawet jak macie takiego zwykłego, to dużo za niego dostaniecie. Więc opłaca się. No trochę, o. Razy 5. Ten się jakoś nie chce kliknąć, ale okej. Dają więcej, takie razy ileś końców, to one dają więcej niż takiej jednej wielkiej skrzyni. Naprawdę. Naprawdę. To na przykład razy 2 to takie, no mało dostaniemy, ale patrz, już zaraz mamy 600. No już mamy. A zaraz będziemy mieli już 700, 800 i 900. I milion. Tu razy 4. Tak. Dobra, trochę sobie mikrofon. Razy 4 końsy i jeszcze mocniejsze, czyli dostaniemy bardzo dużo. Razy 2. I tu też wielka skrzynia razy 2. Te wielkie skrzynie razy ileś to mało dadzą, ale... O, tu razy 4. Tu mamy razy 4. I już mamy 809. Wow. Naprawdę jestem mocny. <laughs> Dobra, nie jestem wcale mocny w tą grę. Musimy teraz te wielkie, a potem razy ileś tam. Co jest? Coś nie chce mi teraz lecieć. A może teraz wreszcie poleci, jak trochę tego. O, razy 3 mamy wielką skrzynię, czyli to też będzie dobrze. I oczywiście wpisujcie kod Tovrix, żeby mieć fajnego peta.
Razy. Tu też nie ma. Dobra. Zaraz będziemy wreszcie mieć. Dobra, idę sobie teraz na strzałkach. Dobra, już nie będę tak chodzić. No i zaraz będzie 1 miliard. Czyli 1 bilion. Nie znam się tak na matematyce. Już zaraz. Razy 5. Ale to mała. Ale dużo dostaliśmy. Hop. I uwaga, zaraz będziemy mieli 1 bilion. Razy 5. Dobra, już mamy. Mamy już. Nie wezmę to, ale już wiem, że już mamy bilion. Pozbieram sobie jeszcze te. I idziemy sobie do areny dziewiątej. I co my tu? Wow, wow, wow. Dobra, tu se to odblokuję. No i teraz więcej dostajemy. Rebirtha se zrobimy. Jeszcze jednego rebirtha. I shop. Co to jest? Aha, shop to jest to. Okej. Coming. Help. 11. Nie wiem, co to znaczy. Czyli to chyba koniec? Nie. Takiego czegoś by nam chyba nie zrobili. Exclusive. Dobra. Za ile? Za 3000 to robimy. Maksujemy. Może sobie kupimy auto. Nie ma auto. Jak zrobię? No to. Dobra, nie. To nie, po 3 będziemy robić. A bo już mam auto, dobra.
Próbujemy se 3, o. Wyłączymy se auto. Nie no. Musimy mieć dużego. Musimy mieć wielkiego. Wielgaśnego. Teraz zrobimy sobie tak, że tylko tego. Co to? Jest tylko... Teraz ma tylko jedna osoba go. Chyba tak to zrozumiałem. I teraz mam tylko dla tego. Albo huge'a, albo legendarnego. Dobra, będę na to już mówić huge. Dobra. Dacie mi wreszcie tego huge'a. Robię tu. Siedzę tu, dopóki ja go nie zdobędę. To jest mój plan. Aha, bo razy 8 to trzeba mieć to. Zgadłem. Ale razy 3 to jest darmowe, więc git. No dawać mi ekskluzywa dużego, wielgaśnego. Mega. Mega dark. <laughs> Ja mam mega dark. Musimy być jako drudzy, którzy mają tego peta. W ogóle jest 1 na 4K ten legendarny. Okej. To będzie nudny odcinek. Już mamy 142 otworzone jajka. A chcę mieć przynajmniej 1000. Czekamy, czekamy, czekamy. No dajcie mi Megaśka. Megaśka. Dobra, no kiedy wreszcie to będziemy mieć? Nie wiem, jakiegoś, nawet to może być ten legendarny. Ale żeby był.
Dobra, spróbujemy jakoś. Jeszcze chwilę. Dobra. Idziemy se. I co to jest exclusive? Mega Lucky. Mega Lucky. Kurde. Mnie nie stać. Jestem biedny. Dobra, a tutaj... A to? 59. Wtedy mi zostanie 3 robuxy. To może na następnym odcinku sobie to kupimy. Tego Game Passa. On za 89 robuxów. Opłaca się? Opłaca. <laughs> Coming soon. Czyli na razie to dotąd jest największa arena. Arena, nie wiem. Dobra, idziemy sobie na portale. Nie, nie na szósty. Co ja zrobiłem? Schrzaniłem to. Ja miałem na pierwszy. Tak. Pierwszy miałem. Co ja robię? Czasami naprawdę zachowuję się jak małpa. Dobra. I robimy sobie to. Rebirth. Gems. Co? Poster egg. Chyba to będzie dobrze. Lucky. Lakier. Lakier. Chwila. Przetłumaczę sobie to. Lakier. Chwila. Bo albo mi się wydaje, ale dziwnie to przetłumaczyłem. Szczęśliwy. Musiałem to wziąć. Po prostu to musiałem wziąć. Jest jakiś jeszcze Lucky R. Egg. Aha, dobra. Także może sobie to. Nie, no nie. Dobra. I chyba teraz będą szczęśliwe jajka. Tak myślę. Tak myślę. Lakier szczęśliwy, ale dziwne. La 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 la. No to czas. Szkoda, że nie ma auto razy 3 albo razy 8. Niech wreszcie coś się fajnego wydropi. No nie no, wydropił mi się wielki, ale no... Trzeba chwilę jeszcze tu posiedzieć. Jeszcze z 2 godziny i dopiero nie wiem, za 2 godziny legendarny by był. Aha, co jest? Co ja kliknąłem? Ja auto kliknąłem. Nie.
Dobra, widzowie, robimy tak. Zaraz się widzimy. Jak ja to nagrywam, to za 2 godziny, nie wiem, tak za pół godziny i zobaczymy, co mi się wydropiło, dobra?